Siemaneczko, widzę, dziś was witam w grze o samolotach. I ta gra to nie są żarty. I pierwszy poziom. Dobrze. Ale wolno się idzie. Mamy tu bagaż. Dzień dobry, dzień dobry. Może to pani to trochę tak powiem. A może pani się tak na mnie nie gapić? To pani troszeczkę chyba dziwna jest. Nie wnikam. O, tam pokazują, gdzie mam siadać. Dzień dobry. Adam, ta pani to nadal tak ręką macha. O. A pan to może pan się ode mnie odczepić? To mogę trochę prywatności? Mamy popatrzeć przez okno. Drugi level, oby coś się działo. Przesiadka jakaś była? Ja się z kimś zamieniłem? Dzień dobry. Zaraz ja... Dobra. Troszeczkę podgłośnie, żebyście coś słyszeli. Albo tam troszeczkę ciszej. Będzie tak trochę w tle. Pada deszcz. Obok mnie siedzi jakiś pan. Ten pan to chyba coś tańczy, to tak macha. Pada deszcz, niestety. O, chyba lecimy. Zawsze jak byłem... A dobra, trzeba szybko, szybko, szybko. A pan? A, tak, pan tutaj też. Ja jak byłem w Hiszpanii, jak się startowało, to było takie mocne. Jakby było coś jakby ktoś mocno walił pięścią, ale nikt nie walił pięścią, tylko było tak bardzo mocno. Dobra.
Dobra, wstaję.
The closest exit is that way.
Nie tu, to gdzie? Tam. No, zlagowałem się.
Come here, use this exit. Come here. Exit on the wing. Reach the slide and jump down.
Szybko.
Exit on the wing. Reach the slide.
O. Gdzie ja jeszcze mógłbym polecieć? No. Do jakiego kraju mógłbym lecieć? Gdzie ja mogłem polecieć? Reklama. Wiem, gdzie mogłem polecieć. Do Wielkiej Brytanii. O, tu jakiś time. Dobra. O, jesteśmy w powietrzu. Taki widok też był u mnie z samolotu, tylko więcej było troszeczkę widać było jeszcze wodę, ale nie wnikam w to. Obok mnie nikt nie siedzi. Co się stało z skrzydłem?
Attention please, Captain speaking. I regret to inform you that we developed a technical problem with the engine.
Wiem, że macie właśnie problem.
Fasten your seatbelts immediately. Fasten your seatbelts. Fasten your seatbelts.
Dobra. O, coś trzęsie.
This is Captain. We're forced to make an emergency landing. All passengers assume the brace position. Keep the brace position. Brace, brace.
O, dobra, szybko! Szybko, brace, brace. Dobra. Wszyscy też brace. Łojacie! Ale mocno.
Cabin crew, evacuate, evacuate. Release seat belts. Take and wear the life vest.
Szybko to nakładaj!
Only when leaving the aircraft. Leave all your belongings. Evacuate using the exits closer to you.
Odpinaj się. Dobra. Dobra, dawaj. Może tu jest.
This exit seems blocked. Check the other one.
A ty co, tutaj będziesz tak stał? Chłopie, ciebie zaraz zaleję.
Come this way. Go to the end. Sit down.
No, you have not to inflate it now. Haven't you heard? You should inflate it only when
Nie, chyba w złym momencie. No nie.
Go to the end. Sit down. Come this way. Go to the end. Sit down.
I siadam. A tamci to powiem chyba na inne skrzydło. Chyba coś poszło tam u nich nie tak. Dobra, i kolejne. Ciekawe, co tym razem nas spotka. Jesteśmy na lotnisku.
Ladies and gentlemen, we
Ja też właśnie byłem na bardzo podobnym lotnisku.
We've now received permission to take off. In a few moments we will head towards the runway.
Dobra, trzeba zapiąć pasy, to jak będziemy się wznosić. Jak będziemy się wznosić, to to będzie serio mocne. Jak ktoś by podskoczył i ten samolot by właśnie tak bardzo już wbijał się w powietrze, to by na koniec samolotu szybko, szybko by tam doleciał. Ależ to w ogóle, ale to lotnisko tak w ogóle jest duże. Ej, a tam ten samolot, my się zaraz chyba z nim zderzymy. No, jak można tak było zrobić? A to pewnie tak, on... Nie ta kamizelka. Nie ten przycisk. Dobra. Chyba pilot mówi, że my się spóźniliśmy. Noż, rusz się! Co tu jest tak zablokowane?
There is debris on the wings. Head to the next exit.
No szybko! Nie można brać!
Leave your luggage. You are slowing down everyone. Come here, use this exit. Come here. Jump and slide. Jump and slide. Jump and slide.
Ui! Ale sprawdzę, jak to się... Ależ to... A to jeszcze... A to... Zaraz, to... W którym ja byłem samolocie? W tym byłem samolocie.
I to jeszcze na lotnisku. Jakieś tam w okolicy wieży nie dopilnowały tego, że ktoś może...
Run your own supermarket.
Reklama. Dobra. Po reklamie. Dobrze, następny poziom. O, już powoli ostatnie poziomy są. O, proszę. Do ostatnich poziomów będzie. Gotowy. Zobaczymy, co będzie na tych ostatnich poziomach. To dosyć taka fajna gra. Spodobała mi się. O, ciemno jest. Chyba, że mam jakiś gorszy wzrok. Co się stało? Wybiło okna. Co jest? Coś. A trzeba nałożyć maskę. I co mam zrobić? Nie zapinaj się! Mam safety brake? Nie. Powinienem się zapiąć. Po mnie. Trzeba było się zapiąć. A ja oczywiście nie umiem czytać angielskiego, więc nic nie zrozumiałem. Ale wybiło okna. O jacie. A gdzie to się w ogóle stało? Odpinam się i wstaję. O nie, tam jest ogień. To zła strona, tam. Tam, szybko. Szybko! O nie, spaliłem się. Musiałem się udać do wyjścia, no ale skąd ja miałem wiedzieć, gdzie jest wyjście? Znów. Trzeba biec.
I tym. Miałem iść w stronę ognia? Exit. A to tu jest exit. Choć a, skrzydło się pali. To mądrze postąpiłem. O jacie. I spaliłem się. Dobra, dawać tam. Dawać. Tak, left, left, left. Left. Szybko wybijaj te drzwi. Dobra, szybko, czy uratuję swoje życie? Jako jedyny w samolocie? Jump. Ale co się w ogóle stało? Nasz samolot się przełamał? Co się stało? Ja cię. O, ja cię. Szkoda, że nie można biec w tej grze. Ale się dymi. Reklama. Dałem radę. Dobra, następny poziom. Nowy level, dobra. O, siedzę przy oknie.
Ladies and gentlemen, we are waiting for our car to exit the runway. Please keep your seatbelt fastened.
Dobra, kiedy startujemy?
Okay, we have now received clearance from air traffic control and we are ready to go.
Okej.
Cabin crew, prepare for takeoff.
Ciekawe, co tym razem się stanie. Nie mam exit koło siebie. To kiedy startujemy? Co się stało? Co się stało? O co chodzi?
We suffered a flag burst. Cabin crew, emergency evacuation.
No rusz się! No rusz się, kobieto, nie bierz bagażu!
Hey, you! Don't take the luggage.
Noż kolejny. Ileż wy będziecie brać tych bagaży? Zaraz nikt nie przeżyje.
Come here. Use this exit. Come here. Use this exit.
Noż.
Come here. Jump and run away. Jump and run away.
No. Jump.
Jump and run away. Jump and run away.
Ej, to jest wysoko trochę to jest. Trochę trzeba było skakać. Czemu tu nie można biegać? Ale jak no, co się mogło stać? Nie wiem. Uuu, coś jedynka jakaś. Dobra, kolejny level i ostatnie dwa. Trochę długa ta gra, szczerze. I fajna, wciągająca. O, teraz jesteśmy w powietrzu. Obok mnie nikt nie siedzi. Albo nie. Co jest grane? Nie, tą maskę. Maska. Już to bardziej wygląda jak jakaś kamera do YouTube'a. Taka odwrócona.
Flight attendant is manually deploying oxygen masks. Wear them immediately. This is Captain. Please keep wearing your mask and stay calm. We are already over the runway.
I co? A, nie trzeba było siedzieć w tej pozycji. Teraz trzeba dobrze wylądować. Trzeba było pas zapiąć. Ja odpiąłem pas? Zapinam.
Keep wearing your mask and stay calm.
Dobra.
We are already over the runway.
Wylądowaliśmy chyba na lotnisku.
O co chodzi? A to jak zawsze.
Fumes are coming from the front. Exit on the wings. Exit on the wings.
Rusz! Rusz ten tyłek! No, no rusz się! Co się stało? Pewnie, że nie można było skakać. Nie mogły skakać dwie osoby. Ale co tutaj się złego stało? Możliwe pewnie, że coś się dymiło. Ale czemu za chwilę będzie koniec tej wspaniałej gry? Reklama. Dobra, już będzie po reklamie. Trochę długi to odcinek. Myślałam, że będzie krótsza ta gra. Nowy level.
This is an emergency.
Evacuate. Tam trzeba się rozpiąć. To możliwe, że będzie chyba losowy poziom. O, dla mną akurat. Jak dobrze. Jumping. A co tym razem się mogło stać? A, podpaliła się kabina pilotów. Ciekawe, jak oni wtedy. A, złamał się samolot. Dobrze. Komplet. Wszystko zrobiłem. Teraz ostatni level. Jesteście widzowie na to gotowi?
Dobra, ta misja. Może. Dobra, co tu jeszcze? To będzie jakiś test? Dobra, nic nie zrozumiałem.
This is an emergency. Evacuate. Evacuate.
Unfasten seatbelts immediately and evacuate using the closest exit. Leave your luggage and go to the closest exit.
O co chodzi? O co chodzi? Dobra, szybko! Jara się samolot. Prawie zjechałem komuś na głowę. Dobra, i co? Do menu idę. Jej! Wszystko! Jej, wszystko przeżyłem. No to papa, widzowie, i do następnego.